Prowadzimy zajęcia minimum w dwóch prowadzących, a grupy nie przekraczają ośmiu osób. I tu nie chodzi tylko o warunki lokalowe, ale o to, aby mieć dużą kontrolę nad zachowaniami dzieci. Zdarzają się różne sytuacje, w których musimy interweniować i wtedy jedna osoba może poświęcić czas na indywidualną pracę z dzieckiem, a dwójka prowadzi zajęcia z całą grupą. Jest to czas dla dzieci, chodzi o to, żeby grupa jak najwięcej skorzystała. Działa nie tylko scenariusz, ale działa również to, w jaki sposób pracujemy z dziećmi na tym, co się wydarzyło tu i teraz. Na przykład ktoś się zdenerwował, no to jest jakiś powód, którym trzeba się zająć tej złości. Trzeba zastanowić się, co takiego trudnego się pojawiło i w jaki sposób pomóc dziecku wrócić do grupy, bo przecież chodzi o to na zajęciach z LEGO, żeby każdy odniósł sukces i wyszedł z tych zajęć zadowolony, że mimo trudności kończył zajęcia z takim samym efektem jak wszyscy inni.